Sukces polskiej drużyny w zawodach Hack a Sat. Polska drużyna Poland Can Into Space zajęła drugie miejsce w finałach zawodów Hack a Sat, organizowanych przez Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych, poinformowała naukowa i akademicka sieć komputerowa N A S K. Celem zawodów było odzyskanie kontroli nad satelitą utraconym w wyniku symulowanego ataku hakerskiego. Polski zespół zajął w nich drugie miejsce. Dodatkowym zadaniem podczas finałów współzawodnictwa było opracowanie planu misji wykonania zdjęcia Księżyca przez satelitę. Polski zespół w tym zadaniu przygotował najdokładniejszy plan, który jako jedyny został zrealizowany przez prawdziwego satelitę znajdującego się na orbicie okołoziemskiej, poinformowała naukowa i akademicka sieć komputerowa. Zespół Poland Can Into Space składał się z członków P cztery i Dragon Sector, polskich zespołów zajmujących się bezpieczeństwem teleinformatycznym, Capture the Flag, oraz ekspertów z doświadczeniem w projektowaniu polskich, studenckich misji satelitarnych. Dużą część zespołu stanowili obecni lub byli specjaliści zespołu C E R T Polska, działającego w strukturach N A S K. Za osiągnięte wyniki w konkursie Hack a Sat, polski zespół otrzymał nagrodę czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Finały zawodów odbyły się między siódmym a dziewiątym sierpnia. Każda z drużyn musiała najpierw zapoznać się ze wszystkimi podzespołami modelu finałowej satelity. Jak informuje N A S K, nie obyło się bez problemów. W ostatnich dniach przed finałami przez wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych przeszła tropikalna burza. Pozbawiła ona prądu kilkaset tysięcy domów, w tym dom członka zespołu, gdzie znajdował się testowy satelita. Polski satelita musiał być przez ten czas zasilany generatorem na olej napędowy. Aby wziąć udział w finałach, polski zespół musiał rozwiązać kilkadziesiąt zadań z zakresu bezpieczeństwa teleinformatycznego oraz technologii satelitarnych. W szranki stanęło w sumie ponad tysiąc dwieście zespołów z całego świata. P A P, Nauka w Polsce.